No cześć wodniki, kochani, robimy wasze czytanko na 2021 rok. Przelecimy sobie przez każdy miesiąc, zobaczymy co tam się pokaże i zrobimy 4 rady po jednej na każdy kwartał, tak jak robiłam bodajże chyba w zeszłym roku. Już, kochani, jeszcze tylko raz i lecimy. No dobrze. No to lecimy. Czekajcie, zrobię sobie trochę miejsce. I teraz tak, styczeń, luty, marzec. Zaraz zobaczycie kartę. Kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad, grudzień. Karta ogólna i 4 rady. Rada na pierwszy kwartał. Wypadły mi 3 karty, nie biorę. Rada na drugi kwartał. Rada na trzeci kwartał. I rada na czwarty kwartał. No kochani, zrobiłam zdjęcie. Już chyba widzicie. No to lećmy. Styczeń. Jezu, jakie macie czytanie. O Boże. Miśki, to chyba rzeczywiście era wodnika. Wow. No, styczeń, karta wodnika. Miesiąc wodnika. Kochani, spełnienie marzeń. No nie wiem, w jakiej dziedzinie tam chcecie mieć spełnienie marzeń. No być może jakaś osoba, być może jakieś miłościowe sprawy, być może zawodowe, finansowe, no różne, artystyczne, być może duchowe. No, wodniki są uduchowione i mają taką smykałkę, żeby gdzieś tam sobie otwiórgać. Także, kochani, przepiękna karta styczniowa. No ja Wam życzę, żeby jak największej ilości z Was ta energia wodnikowa rzeczywiście w styczniu się tutaj ziściła. No bo wiadomo, macie ascendenty, macie różne inne naleciałości, więc no, czy wejdziecie w wodnikową energię w styczniu, tego nie wiem. Ja mówię, co jest dla wodnika. Kochani, przepiękne spełnienie marzeń. Luty.
Wyjście z jakiegoś zmartwienia. Jeżeli ktokolwiek się czymś martwił, jeżeli ktokolwiek nie mógł spać po nocach, na różne tematy się mogliście martwić. Zdrowiem, pracą, miłością, związkiem, brakiem związku. No co by to nie było, to w lutym wychodzicie z tej energii. Najpierw spełnienie marzeń w styczniu, a potem wyjście z energii zmartwienia w lutym. Ale czekajcie, bo to jeszcze nie wszystko w tym pierwszym kwartale, ponieważ w marcu macie asa monet. Kochani, nie wiem co, nowa praca, nowy związek, zamieszkanie razem, zaręczyny, śluby. Co jeszcze możecie mieć takiego? Przeprowadzka, kupno domu, kupno samochodu, dokument, dyplom, spadek. Nie wymyślę, bo to mogą, ale wiecie, o co chodzi. Wiecie już, o jakiego rodzaju nowości by tutaj chodziło. Przepiękna karta, genialna. I teraz, kurde, miśki, mam déjà vu. Teraz w tym momencie, jak to do Was powiedziałam, mam déjà vu, że już to kiedyś... A wodniki na Waszych czytaniach zawsze taka magia jakaś. Ja nie wiem, co Wy robicie ze mną, ale to jest niesamowite. Kochani, dziwna rada, dziwna rada. Rada jest taka, żeby troszeczkę zwolnić. Po pierwsze, możliwe, że jest gdzieś coś, co nie do końca odpuściliście i co nie do końca odcięliście. Ale niektórzy z Was będą musieli się zastanowić nad tym, czy na pewno odcinać wszystko to, co chcecie w pierwszym kwartale odciąć. Czy nie jest tak, że niektóre z tych rzeczy można byłoby jakoś zostawić? Ja nie wiem, czego to będzie dotyczyło. No broń Boże, nie mówię o toksycznych ludziach, no to tam se odcinajcie. Ale czasami jest tak, że można byłoby coś w życiu sobie zostawić, coś, co na przykład wy byście chcieli pójść do przodu i myślicie, o, zostawiam to, nie chcę tego brać. A na przykład wartałoby to jakoś w jakimś charakterze w życiu swoim zostawić. Zastanówcie się nad tym. Jeżeli to nie jest wasze, nie bierzcie tego w ogóle, nie musicie tego brać. To jest po pierwsze. Po drugie, zwrócić uwagę na komunikację z innymi, żeby była bardziej jasna, bardziej przejrzysta. A po trzecie, zwolnić. Ta karta, ten rycerz zazwyczaj jest strasznie szybki, strasznie zdecydowany, konkretny i taki tak leci do celu. Ale ta karta jako rada jest pokazana, żeby tak troszkę może zwolnić, żeby nie było wszystko tak bardzo, bardzo szybko. Być może po prostu chodzi o to, bo to są bardzo dobre karty na pierwszy kwartał. Być może chodzi po prostu o to, żebyście więcej czasu poświęcili na jakieś przemyślenie czegoś. Żeby to nie było takie, że lecę na łeb na szyję, tylko że daję sobie też trochę czasu, żeby pewne rzeczy przemyśleć. Niektórzy z Was będą musieli Coś komuś zakomunikować być może. To jest raz. A druga sprawa, żeby ta komunikacja była jasna i szczera, ale też wymagajcie tego od innych ludzi. No, pierwszy kwartał zapowiada się całkiem, całkiem. Miśki, drugi taki trochę dziwny. Niby w kwietniu fajnie, bo w kwietniu przychodzi albo sprawy związane z dzieckiem, ale bardzo miłe, bardzo fajne, albo komunikacja od jakiejś osoby i czekacie na tą komunikację, to są dobre, miłe oferty, to są miłe rzeczy, albo jakieś miłe prezenty, albo miłe oferty wieści. A co jeszcze chciałam powiedzieć? Wyznania miłosne lub poznawanie nowych osób. Również miłościowo, również. Nie, to mogą być przyjaźnie, mogą być miłości. Poznawanie jakichś nowych osób. Jakby nie było, otwarcie emocjonalne, miłe doznania, miłe słowa, prezenty, komunikacja, ludzie. Miłe, miły miesiąc. Kiedy będą święta wielkanocne? Wtedy właśnie, w kwietniu? No bo to będzie miły miesiąc dla Was. Ale co jest po kwietniu? Kwiecień, maj. Ale w maju nie wiedzieć czemu nagle tracicie na coś ochotę albo zapał, albo nadzieję. Czyli wszystko się przez te 4 miesiące pięknie rozwija. Czekajcie, jaką macie radę. Zaraz wam powiem. Wszystko się pięknie, ładnie przez te 4 miesiące rozwija. Natomiast później w maju, a jaki macie czerwiec? W maju macie pokazaną jakiś trochę pesymizmu, czyli tak jakby w maju was tak walnęło, tak o, to się mi nie uda, o nie, to do mnie nie przyjdzie, a z tą osobą to nie wiem, czy się uda związek. Może być coś takiego. Ta karta kwietniowa tych miłych nowych znajomości lub ludzi lub ofert, w maju pokazuje się ta, no bo być może to jest ta energia, pokazuje się tak, jakbyście stracili taki zapał do tego i stracili nadzieję, że to rzeczywiście będzie się rozwijać. W maju tracicie do tego nadzieję. Tak patrzę na resztę roku, powiem wam tak, maj, czerwiec, lipiec będą najgorsze. Znaczy najgorsze, to się nic nie dzieje strasznego, po prostu najtrudniejsze. Natomiast później już, co jest po lipcu? Maj, czerwiec, lipiec, sierpień. Od sierpnia wzwyż już macie bardzo fajne karty. Także być może, no Koziorożec przed chwilą jak robiłam, to miał koniec roku najgorszy. Wy macie najtrudniejszą ta wiosna, ten przełom wiosny i lata. Czyli maj, czerwiec, lipiec. Kochani, więc w maju jakaś utrata nadziei. Może być tak, że chcieliście coś zrobić, chcieliście coś z kimś zrobić, albo przyszła jakaś oferta w kwietniu, a w maju pokazujecie, cholera, kurde, to chyba mi nie wyjdzie.
Z tego chyba nie będzie, z tej mąki chyba nie będzie chleba. Możecie mieć takie chwilowe jakieś zastanowienie. Zaraz Wam powiem, jaka jest rada na ten okres. A w czerwcu macie pokazane, że albo będziecie mieć jakieś problemy z dziećmi, nie bójcie się, nie żadne jakieś tam zdrowotne. Być może chodzi o to, że dzieci gdzieś wyjadą i będziecie tęsknić. Być może chodzi o to, że właśnie dzieci będą i nie będziecie mogli się zająć czymś innym. Albo problemy z przyjaźniami lub z jakimiś ludźmi, których znacie z przeszłości lub z dzieciństwa. Niektórym z Was w okolicy maja, czerwca otworzą się jakieś rany z dzieciństwa, które będą musiały być uleczone, karmiczne przeżycia. Na lipiec się to jeszcze nam nakłada, czyli maj, czerwiec, lipiec. W lipcu przeżycie karmiczne lub dopełnianie jakiejś karmy, albo nagle coś się takiego wydarza, co musicie przez to przejść po to, żeby coś zamknąć. Taki mniej pozytywny okres dla Was w tym, jeżeli chodzi o ten rok, to właśnie maj, czerwiec, lipiec. To nie są jakieś straszne karty, to nie o to, żebyście tutaj to nie chodzi o to, żebyście tutaj rozpaczali, o Jezu, maj, czerwiec, lipiec, masakra, bo to masakra jakaś specjalna nie jest, ale może być tak, że w pewnym momencie stracicie do czegoś zapał, stracicie ochotę i stracicie nadzieję, że to się uda. I w okolicy czerwca i lipca to tak sobie albo się kłócicie ze znajomymi, albo przeżywacie jakieś dzieciństwo, albo jakaś bratnia dusza gdzieś tam z wami się nie może porozumieć, albo czekacie na kogoś i ten ktoś nie przychodzi, tego typu rzeczy. Ale czekajcie, pierwszy, bo ja przeszłam do lipca, a nie powiedziałam wam, jaka jest rada na drugi kwartał. Dziewiątka monet. Kochani, jeżeli chodzi o związki, ta karta mówi o niezależności emocjonalnej lub finansowej. Czy ktoś tu jest w jakimś związku lub będzie, albo teraz jesteście, albo będziecie w jakimś pierwszej połowie roku i nagle uznacie, że lepiej być niezależnym. Ja nie mówię, że będziecie singlem i że od razu, bo niektórzy z was tu mają pokazany bardzo mocny związek w drugiej połowie roku, więc to wcale nie musi oznaczać, że wy kogoś zostawicie. Być może niektórzy tak, a niektórzy będą, dla niektórych to będzie związane ze związkiem, ale dla niektórych to będzie związane z pracą. Ja wam zaraz powiem. I kochani, teraz tak, jeżeli chodziłoby o związki, to taka rada na drugi kwartał, taka niezależność, żeby się uniezależnić, żeby się nie za bardzo nie przyklejać do tej drugiej osoby, żeby to nie było takie, że nie możecie żyć bez nich, ale również niezależność finansowa jest zalecana. Żeby nie było tak, że wy nie możecie odejść, bo nie macie pieniędzy na to. Niezależność finansowa, ale jeżeli chodzi o pracę, to ta karta mówi o waszych takich o takim, jak to powiedzieć, O niezależności zawodowej, czyli tak, żebyście na przykład albo zaczęli jakieś firmy swoje własne otwierać, jeżeli w ogóle o tym myślicie, albo żebyście spróbowali w miejscu pracy zyskać więcej niezależności, żebyście mogli bardziej być tacy wolni, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji. Nie wiem, jak to do Was się będzie odnosiło tutaj, czy w ogóle to jest dla Was możliwe, ale jeżeli w ogóle będziecie myśleć o tym, żeby się uniezależnić zawodowo, finansowo lub emocjonalnie, no to rada jest taka, żeby to robić. No. Niektórzy z Was w tym drugim kwartale, który jeżeli chodzi o przyjaźnie i o ludzi, jest taki średni, będą się po prostu skupiać na pracy i na pieniądzach i też dobrze, też dobrze. No dobra. Lipiec jest jeszcze dziwny. W lipcu jest jeszcze pokazane, że zwłaszcza jakby była jakaś dziwna sytuacja na świecie, no wam wyszło w lipcu, Koziorożcowi wyszło w grudniu, dlaczego? Nie wiem. Być może to się przez cały rok jakoś coś dziwnego będzie ciągnęło i was wcześniej walnie, być może. W każdym razie, jeżeli byłaby jakaś dziwna, niesprzyjająca sytuacja na świecie, to u was w lipcu jest pokazane, że coś was blokuje i że nie jest tak, jakbyście chcieli. I że czekacie na to, aż ta sytuacja się odwróci. I ona się odwróci na jesieni, bo jest pokazane, że później już do końca roku macie, no sielankę, może nie sielankę, ale nic się wam już nie będzie złego działo. W każdym razie sytuacje karmiczne, związki karmiczne, jakieś takie tego typu rzeczy, to właśnie w okolicy tego lata, czyli ten czerwiec, lipiec macie pokazane. Dobra, to był drugi kwartał. Trzeci kwartał, dobrze to policzyłam? Sierpień, wrzesień, październik, czekajcie, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień. A, lipiec, sierpień, wrzesień. Kurde, nie umiem liczyć. Dobra. Lipiec to jest to, co powiedziałam o tym, że jeszcze to karmiczne takie dziwne i dziwna, dziwna sytuacja światowa. I idziemy do sierpnia, właśnie. W sierpniu i we wrześniu macie dwa znaki, które mogą odgrywać rolę. Byk i lew, jeżeli w ogóle znacie takie osoby, jeżeli nie, w ogóle nie bierzcie tego do siebie. Jeżeli chodzi o sierpień, macie kartę albo właśnie byka, czyli tutaj ważna rzecz, coś z bykiem by było, albo małżeństwo lub jakieś sakramenty ważne, coś ważnego, stabilizacja, ta, jak się nazywa, wyższa uczelnia. No, jeżeli ktoś coś tu na wyższej uczelni próbuje. Czy zaczynanie, czy kończenie, to tu nie wiem, ale jakaś hierarchia jest pokazana. Kto wie, może jakieś Te, jak to się mówi, ojejku, wyleciało mi słowo polskie. Awanse w pracy, być może, bo tutaj jest pokazane, że jakaś hierarchia i coś wzrasta na jakiś lepszy, wyższy poziom, no, ale też lepszy. Większa stabilizacja, większe poczucie bezpieczeństwa. Dla niektórych to będzie związkowe i jest pokazane poczucie bezpieczeństwa w związku lub w małżeństwie, lub zawieranie związku lub małżeństwa, lub jakieś takie pójście na wyższy poziom w jakimś związku. A dla niektórych to będzie chodziło o hierarchię w pracy, idziemy do góry, lub na uczelni. Ale to jest bardzo dobra karta. Albo chodzi o byka. Jeżeli znacie jakiegoś byka, to on tutaj rolę odgrywa w sierpniu. Wrzesień natomiast lew, jeżeli znacie, a jeżeli nie, siła, kreatywność, moc, odwaga i taka siła przebicia i takie działanie. Ojeju. No, sierpień, wrzesień, jak widzicie, wyglądają super. Jeżeli chodzi o związki, to sierpień, wrzesień, jakiś bardzo trwały, Jezu, nie wiem powiedzieć, trwały, ważny, silny związek, silna więź. Teoretycznie nie musiałoby chodzić o małżeństwo czy o związek miłosny. Mogłoby chodzić o jakąś bardzo, bardzo mocną przyjaźń czy coś takiego. Mogłoby chodzić o coś takiego. Ajajajajaj. No dobra. Jeżeli chodzi o radę, wy się musicie wystrzegać jakiejś iluzji. Jakiejś iluzji. Musicie opierać się na jakiejś waszej intuicji we wrześniu. I co jeszcze? I wiecie co? Te karty są dobrze pokazane. Te karty tego związku i tej siły, tej mocy. Natomiast ja wam powiem tylko tyle. Wystrzegajcie się w trzecim kwartale kochanek i kochanków. W sensie, żeby to nie było tak, że wy staniecie się czyjąś kochanką lub czyimś kochankiem, a oni mają jakieś szczęśliwe życie małżeńskie czy coś takiego. Nie wydaje mi się, żebyście to zrobili. Ja tylko mówię, żebyście się wystrzegali. Natomiast jeżeli gdzieś jesteście wy w ten sierpień, wrzesień, w takim silnym, mocnym związku lub relacji, albo macie jakąś bardzo silną przyjaźń, bardzo taki ważny, mocny, silny związek, uważajcie, żeby ktoś kogoś tutaj nie zdradził. No to jest dla was rada, więc myślę, że raczej chodziłoby o to, żebyście wy nie poszli w złą stronę. A druga rzecz, używajcie tej waszej intuicji, której macie tak dużo. Posługujcie się, słuchajcie tych podszeptów intuicji w tym okresie, w tym trzecim kwartale w tym roku. No ciekawe. No ale dobra, patrzcie tu, bo to jest ten czwarty kwartał, to jest przeciekawe. Co jest po wrześniu? Październik, listopad, grudzień. Październik, praca.
Praca, skupienie, tworzenie albo współpraca. Ale co w tej pracy? No to chyba cały rok będziecie pracować. Chyba że coś bardziej w pracy. Coś bardziej się zacznie dziać, bardziej się zacznie ruszyć. Albo październik będzie taki rzeczywiście, że będziecie dużo pracować. Albo że w końcu w październiku będzie jakieś duże zadowolenie z pracy. Bo tak jak powiedzieliśmy, maj, czerwiec, lipiec, takie dziabdziajstwo. Potem te 2 miesiące tej takiej stabilizacji siły i odwagi i potem październik praca. I skupienie takie, bardzo taki spokojny miesiąc by to był. Być może pracowity, ale taki stabilny. W ogóle od momentu sierpnia wy już macie pokazaną stabilizację, siłę i moc. Bardzo, bardzo fajne. A później w listopadzie jakaś ostateczna ocena. Może w tej pracy ta ocena, może was ktoś będzie oceniał, może wy kogoś będziecie oceniać, a być może to będzie dotyczyło związku i będzie jakaś ocena. Czy to jest dla mnie, czy to nie jest dla mnie, czy to da radę, czy nie da radę. Ale w połączeniu z tą oceną będzie jakiś być może werdykt. Chociaż wydaje mi się, że werdykt może być dopiero w grudniu. Być może w listopadzie będzie ocena, a werdykt będzie w grudniu, bo macie jeszcze na grudzień pokazanego śledzika i zastanawiacza, czyli osobę, która obserwuje i coś wie, coś wyśledziła, z czegoś sobie zdaje sprawę. Znaczy to nie jest zła karta. No może was ktoś będzie obserwował. Wy uważajcie, w okresie listopad, grudzień uważajcie na obserwatorów i śledzików. No jeżeli gdziekolwiek byłby wodnik, który robi jakieś dziabdziajstwo w sensie zdrady lub kochanków, kochanek tam powiedzmy pod koniec lata, no to uważajcie, żeby to nie było, znaczy, Jezu, no to tak głupio powiedziałam, żeby nie było wyśledzone. No lepiej tego nie róbcie po prostu. A jak będziecie robić, no to się liczcie z tym, że to może ktoś wyśledzić w zimie. Może ktoś wyśledzić. I jakaś ocena ostateczna, ale to nie musi być tak. To może być odwrotnie, że wy będziecie ocenę jakąś, dokonywać jakiejś ostatecznej oceny. To może być też ocena bardziej ogólna, taka, będziecie obserwować świat, czy wasze życie, będziecie podejmować decyzje, co dalej. I w grudniu tego zastanawiania będzie naprawdę dużo. Ale wasza rada, po pierwsze, szacunek do samego siebie, zaufanie, szacunek, miłość do samego siebie i takie poczucie własnej wartości. Być może tu takie rzeczy się będą działy, że będzie taki jakiś rozwój pokazany. Ale po drugie, miłość lub jakiś nowy początek, ale coś, co daje szczęście. I wy mielibyście to zacząć. W czwartym kwartale mielibyście to coś nowe zacząć. Ale co, związek?
Pracę, która wam daje szczęście. Niektórzy mogą pracować w służbie zdrowia, to jest pokazane, że to jest też dobry kierunek. No. Coś dobrego, co daje szczęście, co jest związane z jakąś pomocą, miłością, empatią, albo jest to po prostu nowy związek. I może też dotyczyć jakiegoś takiego poczucia własnej wartości, które tutaj, tak jakbyście się musieli na tym skupić, żeby je budować. O, takie coś. Jejku, ale się u was dużo dzieje. A, i czekajcie, jeszcze ogólna energia na ten rok. Mamy królową kielichów. No jeżeli jesteście mężczyzną, ten rok może bardzo, bardzo dotyczyć waszej partnerki lub żony, jeżeli taką macie, albo nowo poznanej kobiety. Natomiast jeżeli jesteście kobietą, to będzie dotyczyło jakiegoś albo rozwijania jakichś tych takich cech kobiecych jak miłość, empatia, opieka. Albo będzie to jakaś kobieta, która będzie bardzo ważna w waszym życiu w tym roku i to może być i dla mężczyzn, i dla kobiet. Przyjaciółka, matka, nie wiem kto, ale bardzo, bardzo dobra, pomocna kobieta. Jakby nie było, tu chodzi o takie cechy jak miłość, empatia, opieka, co tam jeszcze? Taka delikatność i taka stabilizacja emocjonalna i dojrzałość emocjonalna. I to jest jakby główna jakaś energia, coś, co się tu wydarza u was w tym roku. Niektórzy będą się przygotowywali na bycie żoną lub matką. No oczywiście do kobiet to powiedziałam teraz. W tym roku. Ja nie mówię, że już będziecie w tym roku nią, ale będziecie się może niektórzy z was, niektóre z was przygotowywać do tego. Oj, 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 wodniki, no dzieje się, dzieje się. Kochani, słuchajcie, ja się z wami pewnie jeszcze będę widziała przed świętami, a niektórzy z was to będą oglądać Bóg wie kiedy, więc to będzie w ogóle zupełnie bez sensu, co teraz powiem, ale wesołych świąt. A poza tym będziemy się widzieć jeszcze przed świętami, także jeszcze wam powiem, także spoko. Wszystkiego dobrego, buziaczki, pozdrowionka. No i papa, kochani.